Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Ale więcej nie odwalaj mnie takich numerów. Mówiłem, że odskok doskok pracować. A ty co robiłeś?
Tak, no właśnie chciałem wejść na cios, nie? Cios na cios.
Ty i się o pierwszej akcji poszedłeś.
Ale nie, nie poszedłem, właśnie odchodziłem i tu przyjąłem kopnięcie, tak?
Artur, bitę baseballowo czeka.
Artur, łapie cię jeszcze na gorąco, to już do szatni jak będziemy szli, ale idziemy sobie spokojnie, to w szatni dokończymy. Podkreślałeś tutaj w rozmowie z Arwim, że jednak w tej głowie troszeczkę tej presji się pojawiała.
Ale nie dziś, a nie 2 tygodnie temu, tylko po przyjeździe ze Szczecina miałem tragiczny, nie? Ja nawet nie wiedziałem tak szczerze, czy zawalczę, serio ci mówię. Do tego stopnia odchodziło, że ja kończyłem treningi, wychodziłem i nie robiłem treningu, no. Tak mnie dojechało, nie wiem co. 3 tygodnie tak miałem, psycholog zrobił robotę i no i ja sam pracowałem nad sobą, bo to było masakra. Od 2 tygodni puściło i zacząłem się skupiać jak jest na walce tylko i wyłącznie, a nie na rzeczach w koło.
Nie jest właśnie to twoje największe zwycięstwo, że dzisiaj wygrałeś troszeczkę ze swoimi demonami, które ci przeszkadzały w poprzednich pojedynkach?
Właśnie o tym mówię, dlatego dzisiaj ci mówię, uśmiecham się, bo kurczę, zeszło ze mnie to ciśnienie, które było, nie?
Jeśli chodzi o ten pojedynek, to też mam wrażenie, że istotne było to, że pierwszy raz od dłuższego czasu przyjąłeś mocny cios i ten mocny...
Nie był właśnie mocny, wiesz, tak może to Asio. Ja cię dałem.
Tomigan!
Siema, super, siemanko.
Cześć, siema.
Cześć.
Tommy Gun, jak Tommy Gun, yo.
Czyli mówisz, że nie był mocny ten cios?
Nie, w sensie daję wam słowo, że nie był mocny, że się tam, bo ja nie wiem, czy widziałeś, upadłem, ja od razu miałem kontrolę, ja nie tam, że coś się stało, też odruchy bezwarunkowe, że go od razu podniosłem i przerzuciłem na bok, tylko po prostu, no, cios na cios, nie? Tak ja to tak widzę, ale ja nie wiem, ja tego nie widziałem, nie?
Ale powrót też do WCA to była chyba istotna rzecz, bo widzieliśmy ten parter, a z tego co wiem i rozmawiałem z Arbim, ten trójkąt rękoma był nawet dzisiaj robiony rano.
To robiliśmy to, dzisiaj robiliśmy. Dokładnie tutaj jest ekipa, widziała, ma zresztą kręcą tak samo film, więc zobaczycie w filmie, bo dzisiaj to my robiliśmy właśnie na rozruchu rano. I to, że robimy, albo jak jestem w parterze, mam go w dosiadzie, to łokcie z góry na przeponę. Czyli były te dwa warianty.
Było troszeczkę strachu, że w parterze może...
Nie, strachu nie. W parterze nie był strach, tylko że okopie mi tą nogę dość mocno, bo bardzo mocno kopał. I kurczę, miałem te sparingi też różnie, to tak wyglądało, jak dostałem te kopnięcie na nogi. Wiedziałem, że jak trafię go rękami, to nie ma szans, żeby to ustał, bo nikt nie ustawał, nie? Mówimy o... Albo uciekali w ogóle od boksu, tylko od razu obalali, nie? Ja mówię na sparingach.
Wiesz co, wsparcie miałeś fantastyczne w narożniku, ale zobacz swoją Kamilę, co robiła, aż nagrałem całe.
Kocham ją najmocniej.
Po prostu ona z tobą żyła każdym łokciem, każdym uderzeniem.
Wiem. Wiem.
Padły trochę też niecenzuralne słowa, ale tutaj widzisz, widzę, że też zaszklone masz oczy, bo pojawiają się tutaj koszmarne emocje, wspaniałe emocje tak naprawdę.
Tak. Kocham ją najmocniej, kocham. Kocham ją najmocniej. Kocham ją najmocniej na świecie. Moje wsparcie, nie?
I zobacz, co tutaj się dzieje.
Ja ją kocham, nie, no jest pięknie, nie? <laughs> Kocham ją bardzo. No jest moim, wiesz, no tak naprawdę to ona wpłynęła na zmianę teamu i wszystkiego, nie? To ona przyszła, tu przechodzisz, koniec, nie ma gadania. Zasiała też wątpliwości we mnie, no kocham ją, no.
Co dalej z Arturem? Bo widzę, że nowe otwarcie i to jest to zwycięstwo, które daje ci wiarę w siebie, bo przełamałeś swoje demony, wracasz na zwycięskie tory. Bardzo ważne, bardzo ważne zwycięstwo w twojej karierze.
Z Arturem teraz Artur wraca, odpoczywa, jedzie sobie odpocząć, no i co, kibicuję naszym, czekam na powrót główki i cieszę się, że Laura wygrała, mówię o boks. No i co, chłopaki zaraz wracają, mówię z boksu, mówię Michał Cieślak ma walkę, Gardzielik ma walkę. No i co, zobaczymy, nie?
Zawsze ten sam, ale jednak inny już.
Troszeczkę inny, cieszę się bardzo, pozdrawiam was serdecznie.
Dziękuję, Artur, jeszcze raz ogromne gratulacje.
Stary, a może ty byś się wykąpał w końcu, bo śmierdzisz.
Mam utrwalone twoje emotions, całe.
Tak? Wyślij mi to.
Wyślę, wrzuciłem nawet.
Tak?
Padło jedno niecenzuralne słowo, bo...
Napierdalasz to łokciami, no.
No ale słuszne uwagi, bo łokcie padły.
To jest bardzo dobra uwaga. Tak. Bardzo dobra uwaga. Ja jeszcze myślałam, że on walnie takie 12, 6, tak o.
12 na 6. Ty wszystko wiesz. O parterze to wiesz więcej, podejrzewam, nadal od Artura.
Ja zawsze mówię, że jestem jak trener Gmitruk. Trener Gmitruk nigdy nie trenował boksu, nie? A był najlepszym trenerem. A ja nigdy nie byłam jakaś super w MMA i w ogóle w stójce. Ale uwagi mam trafne.
Trafne, ale za chwileczkę będzie ta euforia i realna radość.
Jezu. <laughs> Zajebiście. I patrz, patrz to. Jiu-jitsu.
Potem był też gest. <laughs> Ogromne gratulacje.
Dziękujemy bardzo. Ale wiesz dlaczego, skąd ten gest? Skąd ten gest jest? Pokażę ci, skąd ten gest. No musisz to nagrać.
O, uwaga, będzie jakiś leak.
Patrzcie, zapisałam to sobie w moim telefonie.
Szymon, chodź, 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 chodź. Z drugiej strony możesz pokazać w telefonie.
Zapisałam to sobie w moim telefonie specjalnie, że jak Artur wygra walkę, żeby zrobić właśnie ten gest Errorowi, który pokazywał, że będzie sypał sianem Arek.
Jeszcze raz zobaczymy.
Wrzosek. Proszę bardzo. I ten gest, jak Artur wygrał, zrobiłam ja. Arek, musisz tutaj sianko posypać.
Wsparcie. Jeszcze raz ogromne gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.